Cześć, siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek i to jest kolejny odcinek Call of Cthulhu Mroczne Zakątki Świata. Mroczne Zakątki Świata. I już wiem, jak uciekł, znaczy wiem, co ogólnie mam robić, więc trzeba tutaj się troszkę postarać i trzeba się po prostu, nie możemy się zatrzymywać.
I can hear him
Więc dobra, mam nadzieję, że zrobimy to za pierwszym razem. Dobra, więc spierdzielamy od razu tutaj. Tutaj musimy zamknąć drzwi. Dobra, zamykamy. Teraz tutaj musimy szafę odsunąć. Tylko popatrzcie, jak to długo trwa. Popatrzcie, kurde, jak to długo trwa. Oni tam rozpierdzielają te... Szybciej, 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 szybciej. Dawaj, otwieraj. Zamykaj. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra, dobra, teraz tu. Zamykamy oczywiście. Teraz tutaj musimy szafkę odsunąć.
This is taking too long. Gotta slow it down first.
Holy shit! Zapomniałem o tych drzwiach! Fuck! No nie, dobra, ajajaj.
The lockup
Fuck, zapomniałem o tych drzwiach właśnie. Więc dobra, musimy właśnie zasunąć tam coś, jakąś szafkę i dopiero potem spierdzielać się na ten. Oh, ale wiem, że pod koniec tej ucieczki będziemy mieć save, więc musimy po prostu dotrwać do tego save'u, do tego pentagramu, więc wtedy będzie po prostu zajebiście. Earl Grey.
is locked.
O, jak ja uwielbiam Earl Greya.
He's awake in there.
Dobra.
I can hear him moving about.
Lecimy, proszę państwa, lecimy. Oczywiście wiem, że dawno nie było odcinków z Call of Cthulhu, ale znaczy dawno nie było odcinków, dlatego że ja nagrywam troszkę, znaczy ja nagrywam odcinki tak jakby po prostu nagrałem sobie parę, nagrałem sobie całe Fight Night, całego Fight Nighta sobie dałem i zaplanowałem na tam, że codziennie ma się wstawiać. Dobra, lecimy tutaj, kurde, fuck, fuck, fuck. Ale dobra, wiecie co chodzi, tutaj lecimy w tę stronę. Dawaj, otwieraj się, otwieraj się, tutaj się zamykaj. Dobra, teraz tutaj szafę musimy zamknąć. Dawaj, no suń się, suwaj się, suwaj się, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, no. Dawaj, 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 dawaj. Okej, okej, teraz tutaj, teraz tutaj szybko. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Dawaj, dawaj. Pchaj tu szybciej. Wypierdzielamy. No, skacz. Dobra, lecimy tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj już nie. Oh shit, oh shit. Dobra, dobra. Okej, okej. Tutaj jak widzicie strzelają na nas już. Oni po prostu chcą nas zabić. Po prostu chcą nas zabić i no dupa gówno cycki, no. No po prostu. Dobra, spierdzielamy szybko. Ja nie wiem jak się tutaj... Kurde, ja się wystraszyłem, ja pierdzielę. Dobra, wypierdzielamy, szybko, szybko, szybko. Kurde, jego mać. Dobra, teraz tutaj musimy biec. Zamykamy drzwi. Lecimy dalej. Nie wiem gdzie, tutaj, tutaj. Holy shit, jakaś babka śpiąca, nie wiem o co chodzi.
Dobra. No, leć! Leć! Czemu on nie biegnie? What the fuck? Czemu on nie biegnie? Co jest? Czemu on nie biegnie? Co jest? Nie wiem, mamy jakiś bandaż dać? No what the fuck? Czemu on nie biegnie? Opcje, sterowanie, zaawansowanie... Nie. Konfiguracja klawiszy. Kucnij, skradanie się. Szybkie leczenie H, tak? Szybkie leczenie, niby H mamy, ale... Dobra, bierz to, bierz to, bierz to, sukinsynu! Dobra, biegnij. Tam ktoś drze mordę, dobra, skaczemy. Dobra, teraz musimy lecieć na górę. Dobra, dobra, teraz, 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 tutaj, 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 tutaj. Teraz tutaj, tam biegnie gościu z latarką, tutaj lecimy na górę. I zaraz będzie safe, proszę państwa. Zaraz będzie safe. Oczywiście dziękuję użytkownikowi, który polecił mi, doradził mi w poprzednim odcinku to w komentarzu, żebym właśnie obejrzał sobie filmik z tej ucieczki i obejrzałem przed chwilą i teraz już wiem, o właśnie, i tutaj mamy ten save. Jest, zapisujemy i okej, i teraz już, znaczy od tej pory, znaczy jak zobaczyłem pentagram, to wyłączyłem filmik, już nie wiem co dalej. No i okej, nie wiem co dalej. Więc, no cóż, okej. Dobra, czyli mamy... W trybie skradania jesteś mniej widoczny dla przeciwników. Skorzystaj... Dobra. Czyli po prostu musimy wcisnąć C. No to tak jak podobnie jak na przykład amnezja czy coś takiego, ale jednak mamy też tutaj cienie. Czyli możemy się poruszać... Oj. No cóż, tutaj nam cień akurat nie pomoże. Dobra, dobra. Dobra, teraz trzeba będzie uważać. Mam nadzieję, że tutaj nas gościu nie zauważy. Okej, nie widzą nas. Ale jednak, dlaczego chcą nas zabić? Co się tutaj, kurde, dzieje? Dobra, skradamy się tutaj. Mam nadzieję, że tutaj, kurczę, mnie nie zauważy gościu w ogóle. Dobra, możemy się wychylić nawet. Szkoda, że nie możemy ich zabić, no ale no cóż, to są ludzie... O shit! O shit! O shit! O shit! O shit! I znowu, znowu, aj fuck! Nie wiem, gdzie mam iść. Nie wiem. Skakać nie mogę. Tutaj musimy iść. Tutaj musimy iść. Dawaj, dawaj. Otwieraj drzwi. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Gówno, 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 cycki. Tutaj lecimy. Okej, to jakaś kartka. Nie, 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 dobra, dobra, biegniemy. Where did he go? Where did he go? Where did he go? Ja ci dam where did he go? Oh shit. Dobra, dobra, już wiem co robić. Dobra, tutaj spierdzielamy. Okej. Mam nadzieję, że oni się tutaj nie będą za mną wpierdzielać, ale okej, mamy progres, proszę państwa. Mamy progres i mamy zapis. Ja pierdzielę, dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję bardzo. Jest, mamy zapis. No i teraz lecimy dalej, proszę państwa. Lecimy dalej, okej.
Toss them off the roof. He's gotta be somewhere in there. Spread out. Search the floor. He's hiding
What the fuck is this? Co to kurde było? Dobra, czyli mamy jednak tutaj skoczyć, tak? Tu nic nie ma. Dobra, czyli mamy tutaj skoczyć. Mamy, jesteśmy, o właśnie, widzicie, jesteśmy ranni. Dobra, czyli musimy tutaj dać bandaż. I to wszystko, tak? No właśnie, musimy się wyleczyć. Oczywiście pod H byłoby szybkie leczenie, ale jeszcze tego nie chcę stosować, bo... No, dobra. Czyli tak, mieliśmy tam zapis, oczywiście będzie cutscenka, jak zginiemy, to domyślam się, że będzie za każdym razem cutscenka. Cały czas się teraz musimy skradać, tu jest dosyć dużo tych ludzi. Oh my god. I mamy właśnie też element skradankowy w takim razie, ale okej, no cóż, no, czy nam to przeszkadza? Nie, bo w Amnezja na przykład mamy dużo, znaczy skradania, w sumie, no mamy troszeczkę skradania, dobra, tutaj uciekamy przed tym gościem, spokojnie, tutaj się chowamy do cienia. Nie wiem, gdzie mam iść ogólnie, to nie jest tak, że ja wiem, gdzie idę, po prostu idę przed siebie i staram się unikać tych ludzi. Tutaj, oh shit, oh shit, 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 shit. Dobra, dobra, tutaj nie idziemy. Ale tutaj stoi ten gościu, to ja nie wiem, czy mam tu iść, czy tam, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Chyba że, no była tam cutscenka, gdzie... Oh shit, oh shit, oh shit, zauważyli mnie, oh fuck, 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 zauważyli mnie, niedobrze. Okej, tutaj pójdziemy. Jest, jest, jest dziura, dobra, wpierdzielamy się do dziury. Wpierdzielamy się do dziury. Dobra, lecimy tutaj. I nie wiem, nie wiem, dobra, no idziemy po prostu przed siebie, prawda? Okej. Teraz oczywiście nagram sobie parę, dużo, dużo odcinków, tak po kolei, po prostu będę cały czas nagrywał, bo chcę zrobić duży progres w tej grze, a podoba mi się ta gra, jak nie wiem co. Akcja jest, już się rozkręciła akcja, myślałem, że będzie to takie cały czas chodzenie i chodzenie, chodzenie i... O, okej, jesteśmy w jakimś domu. Chodzenie i gadanie z ludźmi, ale jednak, oj, fuck.
Lost him. Maybe they got out somewhere. Get the front doors open. Search the alleys and streets. In the name of the Order of Dagon, find the outsider and kill.
Shit. This order really wants me dead. I'd better watch.
All the drawers are locked.
Dobra, tutaj mamy zapis. Jak widzieliście tam coś... Nie wiem, czy to... Znaczy nie wiem, no dobra, nie wiem, nie wiem. Zapisujemy oczywiście. Jest zapisane, świetnie, super, zajebiście. Okej. No właśnie, po prostu podoba mi się ta gra. Tutaj widzę, że od razu musimy to przesunąć. Podoba mi się ta gra. Tu, zaraz. Aha, stąd wyszliśmy, dobra. Tu nic nie weźmiemy. I mam nadzieję, że niedługo zdobędę jakiś pistolet, że niedługo po prostu będę mógł się jakoś bronić. Aha, czyli znowu musimy się skradać, tak? No dobra, no to lecimy. A nie, oni stąd spierdzielili, dobra.
Chociaż coś mi się wydaje, że tu jest coś za cicho. Tu jest za cicho, proszę pana. Okej, dobra. Więc się pomyliłem troszeczkę i dalej tutaj stoi ludź. Ludź tutaj stoi. Ale okej, chyba tutaj musimy iść. Oh my god, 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 oh my god. Oh shit, tam pam mata para pa pan ta pam param pam pam pam. I gdzie on będzie szedł? Dobra, tam będzie szedł. Mam nadzieję, że się nie odwróci, chociaż kurde, odwróci się. Dobra, to poczekamy. I już mówiłem chyba w którymś tam odcinku, że znaczy no, Fikus mi powiedział, że ta gra nie jest liniowa, że jak idziemy naprzód, to cały czas idziemy naprzód, czyli domyślam się... Dobra, nie wiem. O shit, dobra, oni tam są, oni tam są i ja nie będę tam do nich ich szedł. Okej, pali, znaczy pali się, oh shit. Dobra, dobra, spierdzielamy, nie ma, dobra, gówno cycki. Gówno cycki gonią mnie, dobra, dobra. Już dupa. Shit! Au! No nie podoba mi się to za bardzo, no ale okej, no cóż. Na szczęście mamy... Co my tu mamy? Okej, tutaj możemy się ukryć. Jakieś coś tam zdobyliśmy, nie wiem, co to było. Pewnie naboje. Ale lecimy dalej.
Looks like an old coal shed.
O shit. Nie wiem, schowałem się, ale oni mnie widzą, znaczy oni wiedzą, gdzie ja jestem. Chociaż nie wiem. Może tutaj mam iść.
Looks like an old coal shed.
No szopa na węgiel, no dobra, ale gdzie ja mam iść?
It won't budge.
Aha, ani drgnie, no dobra. Czyli mamy lecieć gdzie indziej. Tam są jakieś drzwi, ale nie chcę, żeby oni mnie... Okej, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Mam nadzieję, że zaraz będzie, kurde, jakiś save czy coś takiego, bo jednak mamy akcję, mamy akcję. Okej, o fuck. Mam nadzieję, że tamten gościu już mnie nie będzie gonić. Ciemno jest tu dosyć, bo tym razem gram w okienku, bo jak gra ma to do siebie... Oh shit.
Christ, they're everywhere. I need to keep my head down.
Gra ma to do siebie, że jak gramy na full screenie, to i chcemy ją zminimalizować, no to niestety tego nie zrobimy, bo gra się natychmiast crashuje. I po prostu...
It won't open.
Dobra, oh shit. To się nie otworzy, no ale okej, no co? On tam będzie stał i co? Co ja mam robić? Chyba mamy tutaj wskoczyć, wiecie? No bo on tam stoi niby. Dobra, no to lecimy tutaj. Wskakujemy. Chociaż... Okej. To nie był najlepszy pomysł, proszę państwa, bo teraz... Okej, dobra. Gówno. Dzień dobry! A, na, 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 fucka, motherfucker. Okej. Auć, auć, strzelił mi w dupę. Ała, wow, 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 się zawaliło, ja pierdzielę. Dobra.
William! For God's
Sake!
Your friend is dead.
Jesus Christ, no! You're a fool, Willie. Told you it wasn't safe in there.
Look, fella, I know you're upset, but I really need some help.
Ah, you're the outsider they're hunting tonight. You don't have a hope, stranger. The Order's mob will be everywhere you turn. Down the sewers is the only place that them folks balk at venturing. And for good cause at that, mind you.
I can cope with foul air. It'll be a change from the stink of dead fish.
You're not getting my meaning, stranger. There's rumor of real horrors in the black dankness beneath these streets. Maybe the folk with the taint are devils. But at least they're devils of this earth. You ever hear tell of a Shaggoth, stranger?
Just tell me where I can get into the sewers.
All right, you've been warned. Just the other side of this here building is a road leading down to the filtration plant. There's an open sewer pit down there. Good luck, stranger.
Dobra, czyli mamy się dostać do jakichś kanałów, tak? Okej, mamy tutaj oczywiście zapis. Zapiszemy sobie. No i zajebiście! Teraz lecimy, mamy progres, duży progres. Dosyć duży progres. Tutaj oczywiście moglibyśmy się dostać na dół, na górę spokojnie. Z tymi dechami moglibyśmy sobie tu podstawić, tu podstawić i pójść sobie na górę, ale nie. Ale nie! Gra nie chce, żebyśmy to zrobili. Dobra, czy ten gościu ma coś w sobie? Nie. Wow, wow, what the? Wow, co jest? Okej, czyli oni nas dalej gonią? Mam nadzieję, że nie, tylko tam było coś, że mieszkaniec Innsmouth, coś, kto tam jest, czy coś takiego. No dobra. Czyli jesteśmy znowu na zewnątrz, oni tam dalej nas szukają, czyli idziemy teraz tutaj. What the fuck is this? What the fuck is this? Holy shit, ale mięsko. Dobra, tam nie będziemy iść. Chyba że musimy tam iść. To jakaś ciężarówka, może do ciężarówki i ona nas tam podwiezie.
This would give me some good cover, if only I could get it to move.
A, okej, czyli już mamy coś, mamy jakąś podpowiedź, tak? Tylko dobra.
The door's locked. I can't get in the cabin. Seems like a dangerous place to park. Seems like a dangerous place to get it moving. I'll need to figure out something else.
Dobra, czyli po prostu musimy zrobić coś, musimy sprawić, żeby ta ciężarówka ruszyła jakoś, tak? Tylko co? Aha. Okej, dobra. No i teraz rozumiem. Zaraz, czemu mi ten gościu tak dziwnie sapie? Czy znowu jest ranny? Oczywiście, no właśnie, kurde. Nie, niech się wyleczy, bo jednak cóż, muszę na to patrzeć i muszę sobie jeszcze przetestować tę opcję szybkiego, znaczy szybkiego. Holy shit! Czekaj, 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 czekaj! Aj, what the fuck? Okej. Ja myślałem, że będę musiał tam po prostu się wpierdzielić do tej.
Oni we mnie strzelali, no i znowu jestem ranny. Nie, dobra, na szczęście nie. Okej, i co? I mam tam teraz iść, tak? Oj. Oh fuck. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, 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 shit. Dobra, dobra, tutaj się schowamy. Mam nadzieję, że oni mnie nie widzą. Kurde, niedobrze. Hello! Okej. O fuck. O shit, nie, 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 niedobrze. Fucking shit. Nie dostaniecie mnie, nie dostaniecie mnie, nie dostaniecie mnie, nie, au, w dupę dostałem, au. Nie dostaniecie mnie. Fuck, fuck. Tylko gdzie ja mam iść? Domyślam się, że tutaj. A, tu jest jakiś ten, dobra. Czyli wpierdzielamy się tutaj. Do wody! Uuu. What the fuck? Are you fucking kidding me? Myślałem, że tu woda jest. No nie no. No dobra, ale
There's no point going back that way.
akurat wiem, co zrobić, proszę państwa, więc dobra. Oh my god. Ale w każdym razie oni będą tutaj, nie wiem, ja nie wiem, czy oni, bo oni strzelali w tę stronę, prawda? Dobra, czyli tak, uruchamiamy to. I to się po prostu tutaj. Mamy to popchnąć jakoś, czy coś? Bo nie możemy tutaj wskoczyć, widzicie? A, samo się ruszy, dobra. No to my lecimy tutaj. Chowamy się do cienia, tak jakby. I oni będą strzelać na ten. No właśnie, strzelają w ten. Strzelają w ciężarówkę. No i dobra, jednego przejedzie ta ciężarówka. Chyba, że ja miałem iść z tą ciężarówką tam. Ale no dobra, no, ale z drugiej strony, no what the fuck. Z drugiej strony, what the fuck. Ponieważ. Shit, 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 shit. Dobra, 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 czyli oni teraz będą iść tam. I ja się wtedy wpierdzielę w drugą stronę, ale gdzie ja mam skoczyć, bo tam nie było wody, jak widzieliście, umarłem. Ale zobaczymy, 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 co tam będzie, zobaczymy, proszę państwa. Dzień dobry, sukinsyny. Dobra. Spierdzielamy, spierdzielamy. Dobra, dobra. Zauważył mnie oczywiście. Chyba że nie, to wtedy byłoby ok. Chyba. Dobra, nie widzą mnie. A tu mamy drabinę, dobra. Bo to tak wygląda, jakby tu woda była, ale jednak nie. Jednak wody nie ma, albo nie ma na tyle, żebyśmy mogli spokojnie sobie zejść, okej? Czemu mi się taka kamera robi? Zaraz!
Czy przypadkiem nie... Czy przypadkiem w komentarzu jednym nie było, że główny bohater boi się... O właśnie, tak, główny bohater chyba boi się wysokości, wiecie? Bo jak się patrzę w dół, to takie dziwne zamroczenie jest, okej. Tylko, czyli kurde, nie mogę się tak za bardzo patrzeć w dół. W sumie, no nie za dobrze się to zapowiada w takim razie. Ale okej. Dobra, czy tu jest woda, czy coś? Okej, teraz się wpierdzieliliśmy.
A sturdy-looking metal bar.
Dobra, to akurat widziałem wcześniej. No i okej, tutaj raczej nic nie ma. O, jeszcze tutaj coś leży, ale raczej nie sądzę, żebyśmy... No właśnie. No to lecimy dalej, Wow. O, ja muszę się spieszyć po prostu. A, już wiem, gdzie to mam. Już wiem, gdzie mam to wpierdzielić. Tutaj oczywiście.
The fan's old and rusted. The sewers mustn't
No dobra, dobra, wiem, że mam to tego użyć, ale what the fuck?
have been maintained for some time.
Wow. Okej.
This old drainage pipe must lead down into the main sewers.
Ale what the fuck, co ja mam zrobić teraz? Nie mamy tutaj zapisu, więc to mi się za bardzo nie podoba. Zdobyliśmy rurkę, prawda? Mamy solidnie wyglądająca metalowa sztaba. Tak, metalowa sztaba, ale do czego? Co, do samochodu mamy uruchomić?
It's wrecked beyond repair.
No właśnie. No, mam nadzieję, że oni nie schodzą na dół. Dobra. Domyślam się, że właśnie musimy tam się wpierdzielić, ale jak? Coś z rurą musimy zrobić, nie wiem, jakoś tutaj No właśnie.
If only I could find some way to stop this fan, I'd be able to get out of this jam.
Nie wiem, rurą tutaj coś? Fuck, kurde, nie o to mi chodziło. Fucking shit. No nie, no po prostu nie. Inaczej to musimy zrobić.
I don't suppose the butcher will be too thrilled.
Fuck, no strzelają we mnie tutaj, ale ja tu nic nie widzę innego, proszę państwa. Nic tutaj innego nie widzę. Żadnej, że... Fuck, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może tutaj coś jest, co to jest? Opona, tak, opona, na cholerę mi opona. Tutaj też nic nie ma. Więc nie wiem, no. Coś może tutaj.
Now just a mess of twisted metal. It's wrecked beyond repair.
Nie wiem, nie wiem, tu nic nie ma, tu nic nie ma, okej. W tych rurach też nic nie ma. Au, dostałem, fuck. Fuck, dostaję teraz. No właśnie, bo jak się tu wpierdzielę, to mnie przycina.
If only I could find some way to stop this.
No dobra, akurat zginęliśmy, ale kurde, what the fuck, co ja mam tutaj zrobić? Czy znowu będę musiał zobaczyć filmik? No cóż, no trudno, no jeśli bym musiał, no to bym zobaczył, prawda, co musimy zrobić z tą rurką. Ale jednak, no mamy progres, no mamy jakiś tam progres. Mam nadzieję, że gra, znaczy po prostu mam nadzieję, że będziemy tak cały czas progresować sobie. Ech, bo szczerze myślałem, że po prostu będzie, że ta gra będzie bardziej rozbudowana.
O proszę. Teraz jakoś wskoczyłem, ale czy możemy razem z tą ciężarówką jechać?
I'm not so sure this was one of my better ideas.
Okej, dobra, no to wypierdzielamy stąd. Dobra, oh shit, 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 nie mogę stąd wyjść. Holy shit! Holy fuck, nie mogę stąd wyjść teraz. O fuck, o fuck, o fuck, nie mogę stąd wyjść. I zginęliśmy, prawda? Wow, okej. Aha, czyli to po prostu krótsza wersja tego.
A sturdy-looking metal bar.
Okej. Dobra, no metalowa sztaba, okej, ale po co? Po co, proszę państwa, po co jest ta sztaba? Nie wiem, mam to gdzieś tutaj użyć? Nie wiem, no nie, no nie, no na pewno nie. Nie wiem, tutaj coś, gówno. Tutaj nic. To się przecież nic nie zrobi. Tutaj mamy jakieś deski czy coś, no ale no cóż, no bez przesady z tym. Tutaj mamy jakąś kolejną rurkę, ale z tym się nic nie zrobi.
The fan's old and rusted. The sewers
Dobra, no. I widzicie, nie mogę nic z tym zrobić.
mustn't have been maintained for some time.
Oni we mnie tam strzelają. Już jeden schodzi trochę, ale on tylko zszedł po drabinie. Czekajcie, za chwilkę do was wrócę. Dobra, no niby tutaj mamy z tym coś zrobić. Mamy metalową rurkę i widziałem na filmiku, że po prostu tutaj musimy coś zrobić.
This old drainage pipe must lead down into the main sewer.
Au!
If only I could find some way to stop
Ale mi się nie uaktywnia żadna animacja, jak widzicie.
this fan, I'd be able to get out of this jam.
Więc nie wiem o co, naprawdę nie wiem, o co chodzi.
If only I could find some way to stop this fan, I'd be able to get out of this jam.
Zaraz mnie oczywiście zabiją. No właśnie, już mnie zabili. Oh my god. Nie wiem, ostatnia próba i kończymy odcinek. Jeśli teraz się nie uda, to po prostu będę chciał... W kolejnym odcinku zrobimy to na początku. Oczywiście będę musiał... Może gra się zbagowała. Będę musiał wtedy jakoś po prostu grę zresetować. Wyłączyć, włączyć, bo może to właśnie przez to, że gra... No, że coś tam się zrobiło, prawda? Okej, teraz oczywiście sobie poczekamy. Oh my god. No ale cóż, no jakiś tam progres jest, wiem, co robić.
I'm not so sure this was one of my better ideas.
Ale no cóż, na razie mamy ludzi, prawda? A potem będziemy się strzelać z jakimiś potworkami, no. Nie wiem, domyślam się, że tak będzie, prawda? No okej, więc tutaj patrzymy, patrzymy, spokojnie, spokojnie, lecimy sobie, spadamy, okej. Dobra, jesteśmy poobijani, ale cholera z tym, cholera z tym. Lecimy dalej. Rurkę teraz musimy wziąć. Rurku. Wow, co ja tak wolno idę?
A sturdy-looking metal bar.
Aha, okej. Dobra. Metalowa sztaba, tak? Okej, metalowa sztaba. Tak, metalowa sztaba. Dobra, okej.
The fan's old and rusted. The sewers mustn't have been maintained for some time.
Au.
This old drainage pipe must lead down into the main sewers. If only I could find some way to stop this fan, I'd be able to get out of this jam.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
If only I could find some way to stop this fan, I'd be able to get out of this jam.
Nie mam pojęcia. Nie wiem, co robić. Nie mam pojęcia.
If only I could find some way to stop this.
Zbliżam się do tego, jak nie wiem co. Dobra, zginęliśmy, więc to będzie koniec tego odcinka. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i na razie. Oczywiście tego astrodroida też możemy rozwalić. Ale po co? Znaczy no, rozwaliliśmy go, ale przyszłe, znaczy astrodroidy, które zobaczymy w przyszłości, spotkamy w przyszłości, nie musimy ich rozwalać, no bo po co, kurczę. Niewinne istotki będziemy zabijać. Idź o kuciu! Tak, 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 ja ci dam idź o kuciu. Bum, jaja!